Dzień dobry Państwu. Dziś 11 lipca, rocznica Krwawej Niedzieli, czyli tego apogeum ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Cóż, mam dla Was kilka informacji. Po pierwsze, już odbywają się seanse drugiego odcinka mojego serialu dokumentalnego Sąsiedzi, ostatni świadkowie ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Kalendarium na lipiec i sierpień jest na filmsasiedzi.pl i tam wszelkie informacje dotyczące kolejnych seansów we wrześniu, w październiku i w listopadzie będą publikowane. Od razu Państwu powiem, w październiku wybieram się do Szkocji oraz do Anglii z seansami. Przekazujcie swoim bliskim, którzy są na emigracji. Druga informacja, zachęcam Was wszystkich, byście oglądali drugi odcinek na flixclassic.pl. Już od wieczora 11 lipca film będzie tam dostępny, zatem podawajcie te informacje dalej. Pierwszy odcinek jest tam z takimi paskami, kodem QR. Jest również darmowy na YouTubie, na moim kanale. Zatem wpiszcie Jacek Międlar na YouTubie, to wszelkie informacje Wam się pojawią. Jeżeli chodzi o przypinki z kwiatem lnu, które zamawiacie, bądźcie cierpliwi. Panie cały czas malują te przypinki. Kilkaset tych przypinek, prawie 1000 zostało już wysłanych. Zatem bądźcie cierpliwi, do każdego, który złożył zamówienie, dotrą i te przypinki są cegiełką na realizację kolejnych odcinków. Cóż, jutro do Mostawa, 12 lipca, tam będzie seans drugiego odcinka. Drodzy Państwo, nie mam żadnych grantów, wszystko jest opłacane z budżetu pochodzącego ze sprzedaży moich książek. Jak widzicie, jestem zapakowany już także na Domostawę, na seanse kolejne. No i co? Do zobaczenia. Także ciekawostka jest taka, od dzisiaj film będzie prezentowany także w telewizji Regio. Telewizja Regio, pro bono przekazałem ten film tej telewizji. Niech prawda się niesie o ukraińskim ludobójstwie na Polakach i o tym, że Ukraina to jest kraj budowany na ludzkiej krzywdzie. Do zobaczenia, cześć.